Wieczór. Jesteśmy na Festiwalu Przeźrocza w Bydgoszczy. Za chwilę projekcja dokumentu o Davidzie Lynchu. Ze mną jest Szymon Idczak, kierownik kina Orzeł.
Dzień dobry.
Szymonie, kim jest dla ciebie David Lynch?
Pewnie trudno zawrzeć w jakiejś prostej odpowiedzi tak skomplikowaną postać, ale dla mnie osobiście jest to na pewno jakaś taka brama do ambitniejszego kina, kiedy jako aspirujący, młody, wczesnonastoletni kinoman no, szukałem czegoś innego niż to, co serwuje telewizja w prime time czy, czy kina w szerokich repertuarach.
Mhm. Mhm. A kiedy po raz pierwszy spotkałeś się właśnie z jego twórczością?
Ja się spotkałem dosyć łagodnie z Davidem Lynchem, bo wydaje mi się, że pierwszym filmem jego, który widziałem, był Człowiek Słoń, więc film jak na jego, jak na jego kinematografię, jak na jego filmografię dosyć klasyczny w opowieści, z jedynie jakimiś takimi lynchowskimi, nazwijmy to, elementami.
Mhm. Z osiemdziesiątego roku. A... Mhm. Mhm.
No ale gdzieś tak, ale pewnie gdzieś dopiero później w jakichś takich bardziej formacyjnych, nastoletnich, kinomańskich dla mnie latach zgłębiałem dalej to kino.
Absolutne arcydzieło, film czysty jak łza.
No i Mulholland Drive, aha, no i też Miasteczko Twin Peaks, na pewno, tak.
Mhm. Mhm.
Pamiętam, jak co tydzień siedziałem przed telewizorem.
A ten ostatni sezon, trzeci, który Lynch nakręcił przed, no, przed śmiercią, no, parę dobrych lat przed śmiercią w dwa tysiące siedemnastym roku.
Tak, parę... Jestem fanem, absolutnie.
Aha.
Ja wiem, że on jest odbiegający.
Pokręcony.
Zdecydowanie nie jestem fanem sezonu drugiego.
Mhm.
Uważam, że to jest pomyłka i niestety gdzieś, no...
Mhm.
E, gdzieś się pogubił chyba w tej swojej...
Ale bez sezonu drugiego nie byłoby sezonu trzeciego.
Tak, sam finał sezonu drugiego jest okej, ale, ale no odarcie trochę prób... Tak naprawdę no większość tych odcinków odziera to miasteczko z tajemnicy i gdzieś, o ile Bob w pierwszej części jest taką postacią metaforyczną, którą możemy sobie gdzieś czytać na, na wielu poziomach, o tyle już ten antagonista części drugiej jest dla mnie zbyt prosty i trochę, trochę mnie to gdzieś tam uwierało, ale, ale tak.
Mhm. Mhm. A Inland Empire, film, który nakręcił Lynch w Polsce, w Łodzi.
Tak, tak, w Łodzi. Przyznam, że nigdy nie przebrnąłem przez ten film.
Mhm.
Dla mnie to jest tak męczące, kuriozalne jednak dzieło, które wygląda trochę jak...
Mhm.
Nie, no nie, nie chciałbym obrażać, nie chciałbym tutaj obrażać jakby mistrza, ale no mam wrażenie, że to jest, to, wy, to wygląda jak studencka wprawka na zasadzie nakręćcie film Davida Lyncha i, i...
Czy to byłby ten najgorszy film Davida Lyncha? Mhm. Niektórzy, o, niektó- niektórzy, w nawiasie ja, mówią o nim nieudane arcydzieło.
Może tak, może tak, może, czy nie, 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 nie wiem, nie wiem do końca czego tutaj zabrakło, ale jestem w ogóle bardzo zadowolony też z, z ostatniej e, ekranowej e, wizyty Davida Lyncha w filmie Spielberga, jak gra Johna Forda w jednej dosłownie scenie w Fabelmanach, e, no, która jest w ogóle pięknym spotkaniem dwóch reżyserów z dwóch zupełnie różnych światów.
Z naciskiem na nieudane, bądź ten... Mhm.
Oni podobno się wcześniej wcale nie znali.
Mhm. Ze Stevenem Spielbergiem, tak?
E, tak, ze Spielbergiem.
A to nie jest tak, że Spielberg miał kręcić, zdaje się, Dune?
E, tak, natomiast no, z, z tego co, co czytałem, to oni dopiero na planie i przy okazji pracy przy Fabelmanach się poznali osobiście.
Niektórzy uważają, że, że to jest właśnie najgorszy film Davida Lyncha.
Są więc dwa typy do tego.
E, no może tak, no ale on nie wygląda jak film Davida Lyncha, to jest pewnie film, który został gdzieś przez producentów trochę zniszczony.
Mhm.
E, dobrze, że mamy teraz porównanie i, i dowód na to, że się Duna da nakręcić, bo Denis Villeneuve zrobił to świetnie.
Mhm.
E, tak. E,
Ale Lynch z kolei odcisnął na, nim, na, na tej historii swoje piętno.
tak, ale może mówmy o tych najlepszych jego filmach.
Przecież. Mhm.
No na pewno Mulholland Drive, Zagubiona Autostrada, Blue Velvet, Dzikość Serca.
Dzikość serca, oczywiście Złota Palma w Cannes.
To jest też trochę inny film tak naprawdę Lyncha. No, y, też kiedyś pokazywaliśmy dokument, y, w którym jest taka śmiała teza, że każdy film y, Lyncha to tak naprawdę Alicja w Krainie Czarów.
Mhm.
Y, tfu, przepraszam, Czarnoksiężnik z Oz.
Krainy Oz, Dorota.
Y, tak, tak, y, który jest gdzieś tam przepisany w najróżniejsze y, warianty.
Mhm. I jeszcze jest wspaniały debiut Głowa do wycierania.
Jest też prosta historia, Głowa do wycierania jest prosta historia, która jest chyba najbardziej klasycznym narracyjnie jego filmem.
Mhm.
No ale też są krótkie metraże, są animacje, no jest, jest tego masa i jest...
Tych filmów w ciągu swojego życia za dużo nie nakręcił, bo zaledwie dziesięć pełnometrażowych filmów. W ostatnich latach zajął się podobno medytacją transcendentalną. Ja też właściwie zawsze Lyncha postrzegałem za kogoś, jako kogoś więcej niż reżysera filmowego. Dostrzegałem w jego kinie metafizykę i zajął się pod koniec życia tą metafizyką i medytacją transcendentalną.
Tak, jest zresztą o tym też dosyć krzywdzący dla niego dokument, czyli film David chce odlecieć, w której no trochę Lynch jest pokazywany jako taka osoba gdzieś odklejona od rzeczywistości. Wydaje mi się, że gdzieś prawda jest pomiędzy, to jest dosyć prowokatorski dokument, tro-, trochę wydaje mi się niesprawiedliwy dla tej postaci. On miał też ogromne poczucie humoru, do końca gdzieś w mediach e, społecznościowych też przy pomocy jakby nowych narzędzi sobie e, gdzieś komunikował się ze swoimi fanami i robi to z dużym poczuciem humoru. E, zresztą to cameo u Spielberga też wydaje mi się jest, jest fajnym mrugnięciem oka i, i tym, e, że on tak naprawdę no, sam siebie nawet serio do końca nie traktował.
Co z Lyncha pozostanie dla przyszłych pokoleń? Najwięcej, najbardziej.
Jej, no wydaje mi się, że, że Lynch jest jednym z niewielu reżyserów, który tak na dobrą sprawę jest nie do naśladowania. Nie, nie, nie ma...
Mhm. Chociaż ma swoich naśladowców oczywiście.
Ma oczywiście i on sam też naśladował, bo będziemy na festiwalu Przeźrocza chociażby pokazywać filmy Mai Deren, o których sam Lynch mówił, że są, że były dla niego inspiracją i faktycznie chociażby w sieciach popołudnia widać, że to są filmy lynchowskie w latach, kiedy Lynch właściwie był gdzieś tam raczkującym dzieckiem, ale
W Polsce chociażby Łukasz Barczyk. A co z samego Lyncha jeszcze było inspiracją, jeśli chodzi o, o klasykę kina? Pewnie Hitchcock, pewnie Fellini.
pewnie tak, no bo to są jakby Hitchcock i Fellini to są, to są reżyserzy, którzy, którzy psycholog...
Fellini, Człowiek w słoniu. Muzyka w Człowieku Słoniu jest jakby bardzo w, nawiązująca do muzyki Nino Roty.
No tak, no ale to są Wspomniani przez ciebie twórcy, no to są psychologowie kina, nie?
Mhm.
Którzy bardzo gdzieś tam e, artyści, ale którzy no, psychologię postaci bardzo mocno rozwinęli i ruszyli do przodu, jeżeli chodzi o kino, a Lynch e, psychologiem kina też był zdecydowanie.
Artyści kina przede wszystkim.
No, Blue Velvet to, to wręcz jest film utkany z różno, różnorodnych e, e, psychologicznych teorii i, i, i kompleksów i tak dalej.
O tym filmie jeszcze nie mówiliśmy, to też bardzo ważne. A dzisiaj zobaczymy dokument.
Dzisiaj zobaczymy wywiad z Davidem Lynchem, który był tutaj na tej sali przeprowadzony w trakcie Camerimage w roku dwa tysiące dwunastym w ramach cyklu Kocham Kino Grażyny Torbickiej, więc też cyklu, który pewnie pokolenia kinomanów wychował w Polsce.
Mhm.
No i bardzo ważne wydarzenie na pewno to było. To była chyba trzecia edycja Camerimage w Bydgoszczy, no i, no i to było duże wydarzenie, ten przyjazd Davida Lyncha. Myślę, że obok przyjazdu Lyncha z tych wszystkich edycji Camerimage tylko przyjazd Keanu Reevesa jest częściej wspominany przez Bydgoszczan tutaj, no ale tak, no Lynch to jest inna liga i faktycznie absolutna ikona. No i to wywiad, myślę, że tutaj też wzbudzi mnóstwo wspomnień, bo pewnie część osób, które była wtedy na sali, ja również, że zobaczysz samego Lyncha.
Ja liczyłem na to, że jeszcze go kiedyś zobaczę. Tak. Jest.
No tak, tak, tak. No niestety, niestety. No on sam zresztą w tych ostatnich swoich przekazach miał taki przekaz, że no całe życie palił papierosy, całe życie palił cygara i, i gdzieś tak, no finalnie przecież to była przyczyna.
Mhm. I to go zgubiło. Możemy zatem na koniec powiedzieć tak jak Laura Palmer w zakończeniu Twin Peaks do Davida Lyncha samego: See you in my dreams.
Tak, tak, no Lynch na pewno w tych filmach nadal, nadal gdzieś w nas będzie. Dzięki.
Zapraszamy.